Hej, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Przed nami siedemdziesiąty piąty odcinek naszej przygody z F M dwadzieścia dwa w powrocie do korzeni w karierze Górnikiem Zabrze. W poprzednim odcinku widzieliśmy się najpierw w meczu drugim z Wolfsburgiem, który wygraliśmy trzy do dwóch i jedziemy dalej w ćwierćfinale Ligi Konferencji. Dalej zagraliśmy mecz z Podbeskidziem na wyjeździe jeden do jednego w lidze, a następnie w, w ćwierćfinale Pucharze, Pucharu Polski trzy do zera również z Podbeskidziem, tak więc jesteśmy w półfinale Pucharu Polski. I teraz tak, z, ze Skrą Częstochowa wygraliśmy dwa do jednego w lidze. Zobaczmy sobie, jak ten mecz wyglądał. W składzie był Kozieł, Wiśniewski, Klamfer, Delcroix, Bereszyński, Reboszo, Proper, Kaczmarski, Woselman, Rosza, Aptowicz. Dosyć silny skład, no i wygrany mecz. Pierwsza akcja, rzut wolny, Reboszo dośrodkowuje i Delcroix umieszcza piłkę w siatce. Tutaj jeszcze były wahania, czy nie było spalonego. I z rzutu karnego, jak widzicie, najpierw Leszczyński obronił strzał Roszy, ale szczęśliwie piłka pada znów pod nogami naszego napastnika i ten dobija piłkę na dwa do zera. No i jeszcze po rzucie rożnym straciliśmy bramkę w osiemdziesiątej czwartej minucie, ale wygrywamy to spotkanie, trzy punkty zostają w Zabrzu i lecimy dalej. Tak więc dzisiaj zagramy sobie pierwszy mecz z Leicester w domu w ćwierćfinale Ligi Konferencji i wyjazd w Ekstraklasie do Krakowa. Będziemy grali z Wisłą. Oni obecnie są na trzecim miejscu, tak więc no na pewno to nie będzie łatwy mecz. Ja już składzik mam przygotowany na meczyk z Leicester pierwszy, tak więc najsilniejszy obecnie skład, czyli Dziekoński, który jest kontuzjowany, ale gra z blokadą. No myślę, że to jest najrozsądniejszy pomysł, aby z Leicester właśnie Dziekoński zagrał. Wiśniewski, Klampfer, Delcroix w środku, Lemoine oraz Reboszo na bokach. Bereszyński jest nam zawieszony, dlatego nie zagra w tym meczu. Proper z Kaczmarskim w środku, Rakoczy jako wysunięty rozgrywający, no i Musa z Roszą na szpicy. No i gramy już, pierwsza akcja, szósta minuta, no i Leicester przy piłce. Tielemans, Ricardo, prawa strona jest dośrodkowanie, uwaga, Barnes. Jeszcze zamyka akcję z lewej strony, Justin Barnes, pole karne, strzał, Dziekoński broni. No, będzie to na pewno bardzo ciężki dwumecz. No mam nadzieję, że tylko lepiej pokażemy się niż Wisła, która przegrała, przegrała z Leicester dziewięć do zera w dwumeczu. No ja mam nadzieję, że my strzelimy jakąś bramkę Leicester i że godnie, wiecie, godnie zagramy ten dwumecz, nie? Żeby to nie był właśnie jednostronny mecz, żebyśmy jednak pokazali się z dobrej strony. No i dobrze, tutaj już będzie przechwyt piłki. Dziekoński z siódemką za tą interwencję. Oj, bardzo złe wznowienie piłki od autu. Ramos, ale Klampfer bardzo dobrze głową. Tielemans. Ależ piła do Ramosa, Ramos i niestety mamy bramkę. jeden do zera w dziewiątej minucie. No dosyć szybko Leicester rozpoczyna strzelanie.
Zobaczmy jeszcze raz, jak to wyglądało. Czyli tutaj no Klamfer dobrze głową. I kto tutaj stał? Musa, kurde, mógł podbiec do piłki, nie? I jeszcze odbija się od słupeczka, futbolówka. No i niestety, jeden do zera. E, tak więc już przegrywamy po pierwszym strzale. Drugi też się pojawił. A nie, to był drugi, tak, bo ten pierwszy przecież obroniony przez e, Dziekońskiego. Rakoczy. Na Musę. Dobra piła bardzo Musa! I Gulaczy, ale był spalony. Szkoda. No ale ładny strzał Musy z problemami Gulaczy, no tylko że tam był e, offside. Dominguez, lewa strona, Justin. Dobre e, wrzucenie w piłki w pole karne. No i znów piłka wraca pod e, nogi zawodników Leicester. Tielemans, ale świetnie Kaczmarski z odbiorem. Dawaj tam na Musę. Kurde, ja pierdzielę Kaczmarski, no kto jak to, ale ty powinieneś dobrze e, podać. No jeden z najlepszych, no najlepszy pomocnik obecnie e, Górnika Zabrze. Ależ zaprzepaścił dobrą okazję. Justin, Dominguez, Barnes. Ja pierdzielę, dwa do zera. dwudziesta trzecia minuta. Ajajaj. No, spodziewaliśmy się, że będzie bardzo ciężko. dwa do zera już nas gniotą. dwudziesta trzecia minuta. No, ciekawe, jak dalej to spotkanie będzie wyglądało. Dobra. Musa sześć i pół ocena tylko. Reboszo nie radzi sobie na lewej stronie. Pół godziny gry za nami. My nie stworzyliśmy sobie żadnej okazji jeszcze. Tielemans, wrzutka Fofana. Na szczęście obok słupka. Rosza też słabiutko. Kaczmarski sześć i pół. Delcroix sześć i pół. Najlepiej jak na razie Klampfer sześć dziewięć. No i koniec pierwszej połowy. Więc no co, trzeba będzie zganić naszych zawodników. Co to miało być? Zdemotywowany Dziekoński, tak więc obrońcom powiem, że ich de-, praca w defensywie była nie do zaakceptowania. No i Dziekoński od razu stał się zmotywowany. Dobra, zaczynamy jeszcze takim samym składem drugą połowę. Ale już zastanawiamy się powoli nad zmianami, więc no, trzeba będzie Reboszo wymienić. Ja tutaj wziąłem mało lepszego. No cóż, damy mu szansę, jak Reboszo sobie nie radzi, to zobaczymy jak mało lepszy. Barnes, Dominguez. Wrzutka. Oj, Dziekoński, dobra. Jest gitara. No i zobaczmy, czyli tak, no Reboszo był tam na chwilę na sześć cztery, znów spadł na sześć trzy. Ramos, Dominguez, Ndidi. Na prawą stronę, dużo miejsca ma Ricardo, już przy nim Delcroix, Tielemans, Ricardo, Didi, strzał z pola, sprzed pola karnego. Barnesa myślałem, że będzie dobijał z pierwszej piłki. No tam e, powinna być bramka, ale okej, jest przechwyt Kaczmarskiego, Rakoczy, ale nie najlepiej wyprowadza piłkę e, z naszej połowy. Dobra, robimy zmiany. No i tak, e, wpuszczam Aptowicza oraz Juritkę. Potrzebow- będę potrzebował Roszę Rasmusa w następnym meczu z Wisłą. E, no i później też w rewanżu z Leicester trzeba będzie z nich skorzystać. E, I kto tu jeszcze sobie nie radzi? Kaczmarski na środku. Może byśmy wpuścili Juroszkę, żeby Kaczmarski na pewno zagrał z Wisłą. No myślę, że tak zrobię właśnie, tak więc trzy zmiany przeprowadzone. No i cóż, no naprawdę nie idzie nam z Leicester na własnym stadionie. Tak więc trzeba też myśleć przyszło-, przyszłościowo. No najprawdopodobniej odpadniemy już z Ligi Konferencji w ćwierćfinale z Leicester. E, dlatego trzeba będzie też myśleć o lidze już, nie? Bo tam nie możemy dopuścić do tego, co stało się w poprzednim sezonie. Reboszo, Del Croix. Może jakaś akcja Górnika, może coś zobaczymy. Juritka, no uwaga! Ale nie wiedział, co zrobić. Mógł pociągnąć do linii końcowej. No ale zobaczmy. Aptowicz, Rakoczy, Aptowicz, szansa! Ja pierdzielę, Aptowicz nie trafia w bramkę. Doskonała okazja naszej drużyny. No i znów Górnik w natarciu. Tak więc, no jak widzicie, wymiana dwóch napastników i środkowego pomocnika chyba jakoś wpłynęła na naszą drużynę. No ale zobaczmy, bo tutaj wznowienie od Dzikońskiego może zakończyć się stratą. Chociaż nie, Rakoczy, doskonałe przyjęcie, zobaczmy, Rakoczy! Kurde, znowu obok słupka, ajajaj. Już mogliśmy mieć dwa do dwóch, gdyby Aptowicz i Rakoczy wykorzystali swoje okazje. I znów Leicester, osiemdziesiąta druga minuta, coraz mniej czasu. No myślę, że i tak nie ma nic do stracenia, więc można przejść nawet na mentalność bardzo ofensywną. A strzelają nam trzecią bramkę. Ricardo na trzy do zera. Zobaczmy jeszcze raz, czyli co tutaj? Ricardo, tak jest, niepokryty w ogóle. Ależ piękny strzał Ricardo. Dobra. No to chyba będzie tyle, <laughs> jeśli chodzi o jakieś nasze tutaj nadzieje. No ale zobaczymy. Jeszcze na wyjeździe możemy jakąś bramkę strzelić. Bardzo by mi na tym zależało. Chyba że jeszcze damy radę na własnym stadionie. Zobaczmy. Dzikoński. Juritka, dobra głowa. Aptowicz. Proper. Juroszka. Świetnie! A myślałem, że to do Juritki było kierowane podanie. Ale okej, Reboszo jest dośrodkowanie. Nic z tego. Z drugiej strony Lemoine.
No zobaczmy. Rakoczy w polu karnym. Jest dośrodkowanie, Reboszo. Lemoine głową. I tak jest, dobra. Mamy bramkę. Aptowicz, świetnie. trzy do jednego. Cieszę się, jakby ta bramka miała jakiś, wiecie, naprawdę bardzo duży wpływ na ten dwumecz, ale nigdy nie wiadomo, nie? Nigdy nie wiadomo. E, może się okazać, że to była właśnie bardzo ważna bramka na własnym stadionie. No dobra, mamy dalej szarżę. Mamy trzy jeden. Może pójdą za ciosem. My tutaj jeszcze podgrzejemy atmosferę. No kurde, zobaczmy. Justin. Firmino. Dominguez. Kamara. Sar. Oj, Sar! Pff. Bardzo mocny strzał, no i e, niewiele nad poprzeczką. Dominguez z dwoma asystami. Kolejna akcja Leicester, osiemdziesiąta dziewiąta minuta. Ricardo z prawej strony. Do środka Kamara, Dominguez. Teraz lewą stroną Justin, Dominguez. Wrzutka na Sara. Zobaczmy, głową prosto w Dzikońskiego. No i e, koniec akcji. Miałem nadzieję tam na jakąś właśnie e, akcję od wznowienia Dzikońskiego. Nic z tego. No i już końcówa tego spotkania. Tak więc e, okej, strzeliliśmy bramkę Leicester. Ja już jestem zadowolony. No i zostaje nam jeszcze rewanż. No, najprawdopodobniej będzie to już ostatni nasz mecz w pucharach europejskich. No ale zobaczymy. Postaramy się pokazać z jak najlepszej strony. Jesteśmy już przed samym meczem z Wisełką i Lechia Gdańsk wygrała swoje kolejne spotkanie. Zobaczmy, jak wygląda ich kalendarz. E, więc tak, ostatnio zwycięstwo z Jagiellonią trzy zero, wcześniej G K S Tychy dwa do jednego, zwycięstwo w ćwierćfinale z Wisłą trzy do zera, Cracovia zwycięstwo, Raków zwycięstwo, naprawdę bardzo dobra e, runda wiosenna, dwa remisy i oprócz tego same zwycięstwa, więc w bardzo dobrym gazie jest Lechia. No i wywierają na nas małą presję, ponieważ już tylko dwa punkty różnicy przed meczem z Wisłą, więc bardzo dobrze byłoby tutaj wygrać. No ale Wisła na pewno nie da za swoje. No i w tym meczu zagramy tak: Dziekoński, Wiśniewski, Klampfer, Delcroix, Bereszyński, Reboszo, Kaczmarski, Juroszka, Rakoczy i Juritka z Aptowiczem. Mamy pierwszą okazję, jest piąta minuta przy piłce Górnik, ale Rakoczy do Dziekońskiego. No i zobaczmy to podanie. Dziekoński do przodu, ale świetna piła Rakoczy, ale jednak Stolarczyk uprzedza wysuniętego rozgrywającego. Kaczmarski, Juroszka, Rakoczy, Aptowicz, ależ dobre zagranie, zobaczmy, Jurotka! I znowu Stolarczyk. Jurotka.
Siódma minuta, Delcroix. Dobre przyjęcie, ależ zawalił Enis. El Mahidiu, doskonale Klampfer, Aptowicz znów na Juritkę. No i zobaczmy, kolejna okazja, strzał prawą nogą zablokowany, tym razem przez obrońcę Wisły. Skóraś do przodu, ale doskonale Delcroix, Kaczmarski do środka, Juroszka, Aptowicz znów na Juritkę. Reboszo z lewej strony, ale był spalony Juritki. No ogólnie dobrze weszliśmy w to spotkanie, stworzyliśmy sobie już kilka okazji, był ten spalony. No i bardzo defensywnie stoi Wisła. Czy Wisła gra na remis? No zobaczymy. Kolejna okazja Górnika, Juroszka sprzed pola karnego. Wiemy, że właśnie on potrafi strzelić, no i strzelił po raz drugi w tym sezonie. Po asyst, po asyście Juritki, Juroszka strzela na jeden do zera. Fantastycznie, prowadzimy od dziewiętnastej minuty. Zobaczmy jeszcze raz. Juritka świetnie znalazł właśnie Juroszkę. No i strzał prawą nogą po ziemi. Jeszcze piłka odbiła się właśnie e, tak mniej więcej pod, e, pod rękami Stolarczyka. Taki bardzo nieprzyjemny strzał dla bramkarza. No i świetnie, jest jeden do zera. Już sześć okazji mieliśmy, trzy e, strzały w światło bramki, ale zobaczmy, jest e, okazja Wisły. Koncewicz, Żyłka nad poprzeczką. Pierwszy strzał Wisły, no i Dziekoński od bramki. Zobaczmy, dwudziesta dziewiąta minuta. Juritka, doskonała głowa i Rakoczy. Zobaczmy, sam na sam na prawej nodze, ależ kurde, znów obrońca wkłada nogę w strzał, a to byłaby bramka Rakoczego. Bereszyński od autu. Aptowicz. Bereszyński rozpędza się prawą stroną, jest szansa na dośrodkowanie. Juritka oddaje strzał głową. To trzeba mu tutaj przyznać, że naprawdę Juritka doskonale spisuje się w walce o górne piłki. Ile on ma wzrostu w ogóle? Metr osiemdziesiąt jeden, skoczność dwanaście, gra głową siedem, a kurde, wiele razy czytam po podaniu od bramkarza czy od obrońców Juritka wygrywa te głowy. Właśnie on przy piłce. Juritka. Reboszo. Jest dośrodkowanie Bereszyński, ale przegrywamy głowę. Dobrze, Wiśniewski stoi szeroko, znów Bereszyński. Juroszka. Bereszyński nie wie za bardzo co zrobić. Zagranie na Kaczmarskiego, jest głowa, ale znów tracimy piłkę. Delcroix. Tym razem lewą stroną. No może e, lepiej nam się uda, ale też wycofanie do Delcroix. Juroszka, znów Delcroix. Bardzo dobry pressing Wisły. No ale też ciężko nam się właśnie będzie przebić, no bo bardzo defensywna formacja Wisły. Juroszka, doskonale Bereszyński. Jest tam Juritka, podaj mu! Juritka, tak jest! dwa do zera. I Juritka z dwudziestym trafieniem w tym sezonie. No po tym meczu zobaczymy sobie e, statystyki.
tego sezonu, bo tam pamiętam, że w którymś z poprzednich odcinków mieliśmy informację, że Juritka dwadzieścia dwie bramki strzelił, więc nie wiemy <laughs> dokładnie, ile tych bramek jest, ale na pewno dużo, na pewno ponad dwadzieścia. Dobra. Cudownie skuteczny Juritka w tym sezonie. Ogólnie mamy z, e, skutecznych napastników, nie? Bo i Rosza sporo bramek, i e, Musa, i Juritka, Aptowicz z Hoettem i Musiałowskim też coś tam postrzelali. Reboszo, doskonale znów Juritka się pokazuje w tej akcji. Zobaczmy, czy będzie strzelał. Tak jest. Piłka zablokowana przez obrońcę. Szkoda, że tam Aptowicza nie było, bo miałby łatwe, łatwą dobitkę. No i kończymy pierwszą połowę, tak więc ja widziałem, że tam Reboszo z problemami kondycyjnymi, ale na razie jest dobrze. Zobaczmy, jest dośrodkowanie Wisły, Wiśniewski wybija, jeszcze Enis. No taki niewidoczny w ogóle w tym spotkaniu i bardzo dobrze. Przybyłko, Plewka, dobrze Reboszo, Delcroix, Klampfer, no i koniec już tej akcji. Jak na razie tylko niecelnie strzela Wisła. No i dobra, zmienimy chyba Reboszo na lewej stronie, ale najpierw zobaczmy tą akcję. Koncewicz, Żyłka, Pestka, Mane. No ja już e, skautuję sporą ilość zawodników, e, bramkarza głównie oraz oj, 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 faul Bereszyńskiego w polu karnym na Mane. No i chyba będzie jedenastka. Więc na chwilę obecną myślę, że na pewno potrzebujemy bramkarza i na pewno potrzebujemy prawego obrońcy. Chyba będę szukał sprzedaży Bereszyńskiego, bo naprawdę jest jeszcze sporo wart. No a myślę, że nie będziemy już go trzymać zbyt długo. Dziekoński nie ruszył się kompletnie przy tym rzucie karnym. No i zobaczmy jeszcze raz w powtórce, jak szedł ten strzał w prawą stronę. No jednak myślał, że w środek bramki będzie strzelany ten rzut karny. No niestety, dwa do jednego. I teraz tak, na lewą stronę wejdzie Kamil, Kamil Małolepszy. No i to na razie jedyna zmiana. No i zobaczmy, Klampfer, chociaż to jest taka akcja właśnie związana ze zmianą, więc zwykle takie akcje nic nie pokazują, ale zobaczmy, Bereszyński, <clears throat> ale świetne zagranie, Juritka głową, Stolarczyk na rzut rożny, no jednak się myliłem, jednak była to groźna akcja. Mieliśmy też zmianę i nie zobaczyliśmy tego rzutu rożnego i przenosimy się po drugą stronę, po drugą stronę boiska, a tutaj rożny dla Wisły, ależ niebezpieczny strzał, to jeszcze nie jest koniec, Mane sprzed pola karnego, ale dobrze Rakoczy. Juroszka do przodu, no i pięknie.
Godzina gry za nami. Jeden jedyny celny strzał to ten z rzutu karnego Wisły. No i mamy rożny dla Górnika. sześćdziesiąta pierwsza minuta. Dośrodkowuje Kaczmarski. Jest tu Aptowicz. Przegrywa głowę Rakoczy. Mało lepszy. Kaczmarski z woleja, ale brama! Tak jest Iwo. I to jest w sumie dopiero trzecie trafienie Iwo w tym sezonie. Myślę, że w przyszłym sezonie już nie będziemy go wypożyczać, ponieważ Lazio chce go już przetestować w pierwszym składzie, chce mu dać szansę. No a nas raczej nie będzie stać na to, żeby, no, wy, żeby wypłacić te około dziesięć milionów funtów za niego, nie? Co prawda, no on jest na pewno tyle wart, gdyby tutaj był, było dużo więcej pieniędzy w, w kasie, gdzieś te, nie wiem, trzydzieści milionów funtów, no to myślę, że spokojnie bym mógł wydać dyszkę na, na Iwo, no ale trzeba będzie jednak sprowadzić e, innego środkowego pomocnika. No cały czas będziemy się zastanawiać, czy te dwa i pół miliona funtów będzie się opłacało za, e, no wiecie, kogo, tego Kosowianina, e, Mdiwę. No zobaczymy, zobaczymy. Bereszyński, kolejna akcja, Aptowicz, tak jest, cztery do jednego. E, Doskonale, Bereszyński z kolejną asystą i Aptowicz strzela. Pięknie, bardzo dobrze odwdzięczają mi się właśnie ci zawodnicy i Juritka, i Aptowicz. No właśnie płaczą mi, nie? Płaczą mi, że chcą grać. No a jak ich wpuszczam, no to jak widzicie, dobrze to wygląda. I w meczu z Leicester też trzeba to zauważyć, że po wpuszczeniu Juritki oraz Aptowicza ta nasza gra ofensywna wyglądała dużo lepiej. Dobra, robimy kolejne zmiany, czyli Kaczmarski oraz Rakoczy. Na środek wpuścimy, e, o właśnie, Pirewa, Nderim Pirewa. E, no właśnie, Pirewę za Kaczmarskiego i za Rakoczego Musiałowski. Tak jest. Tak to zrobimy. No i zobaczmy, jest kolejna akcja. Aptowicz, Bereszyński, Juroszka w polu karnym. Jeszcze Juroszka, nie ma faulu. Rakoczy! Piłka odbiła się od jednego z zawodników Wisły. Będzie jeszcze rożny, czyli będą zmiany. No i nie zobaczymy już tego stałego fragmentu. Bereszyński z dwoma asystami. Pirewa, Musiałowski, dwóch nowych zawodników. Musiałowski na prawej nodze, czy będzie oddawał strzał? Musiałowski cały czas przy piłce. Był strzał, ale zablokowany. dwadzieścia minut do końca meczu. No myślę, że spokojnie e, już sobie dowieziemy to zwycięstwo. Prowadzenie trzybramkowe powinno być git. Juritka z bramką oraz z asystą. Super.
Bardzo zmęczeni nasi środkowi obrońcy, więc myślę, że nie będą chyba gotowi do gry z Leicester. Więc trzeba będzie zagrać Canedo, Lemoine'em oraz Ciuliciem. No chyba że ktoś z tej trójki będzie w stanie zagrać. Stolarczyk. No to już jest końcowa tego spotkania. Sędzia. Tak jest, koniec meczu, więc fantastyczne zwycięstwo cztery do jednego z Wisłą Kraków. Dobra. E, czyli co? Zwycięstwo i występ na poziomie, jestem zadowolony. Okej, czyli dobrze, bo też odskakujemy znów Lechii Gdańsk na pięć punktów. Wisła już spada na piąte miejsce, czterdzieści sześć punktów, czyli zobaczcie, o Ligę Europy obecnie walczy, no w sumie można powiedzieć, że do ósmego miejsca, czyli pięć, sześć zespołów. sześć zespołów walczy o Ligę Europy i ogólnie o puchary. Śląsk, no jeśli tutaj zacznie zdobywać punkty, też może się włączyć do walki. Tutaj jeszcze nic nie jest postanowione, jeśli chodzi o em, wynik w tabeli od trzeciego miejsca. Musiałowski bliski podwyżki, Dziekoński dalej kontuzjowany. No i tutaj już nie możemy dawać mu zastrzyków, tak więc trzy tygodnie bez Dziekońskiego. To i tak około te trzy tygodnie, no nie, dwa tygodnie od kontuzji był na zastrzykach. Mamy dziesięć meczów bez porażki na wyjeździe. Dobra. No to teraz tak, wejdźmy sobie do składu, no i zobaczmy, jak to mniej więcej wygląda. Czyli najwięcej w pierwszym składzie zagrał Dziekoński dwadzieścia dziewięć razy razem z Wiśniewskim, ale Reboszo trzydzieści dwa spotkania ma rozegrane, tak samo Del Crua widzę. I Juritka też trzydzieści dwa spotkania i mimo tego, że to jest najwięcej meczów rozegranych u nas w zespole, to i tak kurde dalej płacze, nie Juritka? A gdzie jest Aptowicz? Aptowicz ma trzynaście spotkań. No dobra, zobaczmy w ogóle, jak wygląda właśnie, jak wyglądają obietnice. Czyli Aptowicz i Juritka dalej są średnio zadowoleni, e, więc trzeba będzie chyba ich również wystawić z Leicester, później z Górnikiem Łęczna również. E, dobra, lecimy dalej, mm, czyli bramki. No to Rosza, dwadzieścia cztery e, trafienia, na drugim miejscu Musa dwadzieścia dwa, ale dużo mniej spotkań Musy. dwadzieścia bramek Juritki, później Rakoczy jedenaście, Hoet dziesięć, Musiałowski sześć z Wosselmanem, Długosz pięć oraz Aptowicz, trzy Klampfer, Kaczmarski Proper, dwie Juroszki i Reboszo i po jednej Pirewa, Ciulić, Krychowiak, Sang, Delcroix oraz Lemoine asysty. No i tutaj króluje, króluje Reboszo. Po raz kolejny najwięcej asyst w, nas, w naszym zespole, czternaście, na drugim miejscu Bereszyński oraz Rosza po jedenaście, Proper dziesięć, Małolepszy dziewięć, bardzo ładnie, Juritka siedem, też super, Peda pięć oraz Sang po cztery, Długosz, Hoet, Wosselman, Kaczmarski, Musa, Lemoine po trzy, dwie asysty Aptowicza i Musiałowskiego i po jednej Juroszka, Ciulić i Rakoczy.
M V P jeszcze zobaczmy, czyli po siedem razy Juritka, Rosza oraz Musza, Musa, em, z nagrodami dla gracza meczu. To jeszcze zobaczmy średnią ocenę. E, i Musa z najwyższą, ale tutaj ex aequo razem z Roszą po siedem osiemdziesiąt sześć mają średnie oceny. Najgorsza średnia ocena Piotr Mazurowski, który rozegrał tylko to jedno rezerwo-, e, spotkanie jako rezerwowy. Dalej Dawid Małolepszy sześć siedemdziesiąt cztery i tak spoko, nie? E, Juroszka sześć osiemdziesiąt, dalej Dzikoński, Krychowiak nie jest najgorszy, Pirewa, Długosz sześć dziewięćdziesiąt siedem, tak więc większość zawodników powyżej siódemki w tej średniej ocenie ma. Dobrze, więc bardzo ekspresowo widzę, em, przelecieliśmy przez ten odcinek. E, no to zobaczmy, e, kalendarz, jak to dalej będzie wyglądało, czyli dzisiaj, em, najpierw Leicester jeden do trzech porażka, w międzyczasie jeszcze tutaj był ten mecz ze Skrą Częstochowa dwa do jednego, no i Wisła Kraków świetne zwycięstwo cztery do jednego. Tak więc zostało nam sześć spotkań Ekstraklasy. Najprawdopodobniej ostatni mecz Ligi Konferencji. Em, no, czyli w następnym odcinku widzimy się właśnie tutaj na wyjeździe, em, do Leicester. Mecz z Górnikiem Łęczna zagram sobie sam i, e, półfinał Pucharu Polski z Lechią Gdańsk. Tak więc no, zobaczymy w przyszłym odcinku, dwa puchary sobie rozegramy. Bardzo Wam dziękuję, moi drodzy, za uwagę w tym odcinku. To już by było na tyle. Do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Siemano.